Okej. Pisząc o tym, o czym dawno chciałem, zastanawiałem się, jaką muzykę wybrać. Jak wybrać jeden utwór z milionów? Jak znaleźć tą jedyną osobę z milionów? Wybór jest nagły i przypadkowy. I doskonały. Dokładnie taki jak cała sytuacja, dokładnie jak ona. Po obronie tytułu magistra sztuki zdecydowałem się opuścić po dziesięciu latach Kraków, by znaleźć swoje miejsce, swoje szczęście. Odważny i znaczący krok w moim życiu. Tak się stało. Zrobiłem krok do przodu, ale skoczyłem na księżyc. Zrobiłem krok większy, niż mogłem podejrzewać. Na dwa dni przed wyjazdem z Krakowa ja strzeliłem do niej, a ona do mnie. To było jak egzekucja, która zmieniła wszystko. Wyjechałem z Krakowa, ale z uśmiechem na ustach i nie jechałem już do Warszawy szukać szczęścia, bo szczęście znalazło mnie samo. Jechałem zaczynać nowe życie, własne. Dziś mijają dwa tygodnie od tych wydarzeń i wiem, że gdyby nie ona, nie miałbym tyle pewności siebie, tyle radości w sobie i tyle szczęścia wokół siebie. Chciałbym, żeby się rozchorowała tylko po to, żeby ugotować jej rosół. Chciałbym, żeby bolała mnie głowa, żebym nie głaskała po niej z troską. Żadne słowa nie są w stanie opisać tego, co się dzieje. Rozchorowałem się na dobre, mam gorączkę, napady śmiechu, brak apetytu. Złapałem najpoważniejszą, najprostszą i najdziwniejszą chorobę na świecie. Jest cicho, spokojnie, normalnie. Wszystkie fajerwerki, eksplozje dzieją się w nas. Znalazłem swoje miejsce na ziemi. Znalazłem swoje drzwi do lasu. Gdy spotykałem dziadka w piwnicy, który za każdym razem coś majstrował, na moje pytanie, co robi, odpowiadał tylko drzwi do lasu. A ja zawsze chciałem się dowiedzieć, czym są te drzwi. To była magia. Dziś już wiem. Drzwi do lasu to nasza zwykła, szara codzienność. Nasza codzienność, która może być magiczna tylko wtedy, jeśli sami tego chcemy. Nie oznacza to, że ten blog zniknie. Od dziś będzie miał jeszcze jednego autora.
Perché Marianna diceva che siccome lei esce alle tre, no? Dice così poi ti accompagno e...